Nazywam się Justyna Broniecka i witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Trafiacie do nas bardzo często z pytaniami, jak ustalić kwotę, którą będziemy wypłacać z tytułu powołania członków zarządu. Wynagrodzenie dla zarządu zwykle stanowi o tyle problem, że nie wiemy do końca, ile należy się zarządowi za jego pracę. Przede wszystkim przyjrzyjmy się, czym zarząd ryzykuje. Wiemy, że w spółce z o.o. zarząd ostatecznie odpowiada całym swoim majątkiem, więc pewnie pierwsze, na co warto zwrócić uwagę, to ryzyko biznesu. Prawdopodobnie będzie inne ryzyko, jeżeli prowadzicie firmę typu salon fryzjerski, a całkiem inne, jeżeli to jest zarząd firmy deweloperskiej. Kompletnie inny poziom ryzyka ciąży na członkach zarządu. Druga sprawa to poziom obrotów. Zdarzało mi się widzieć firmy, które na siłę chciały optymalizować koszty i wypłacać zarządowi jak najwyższe wynagrodzenia. No, pomiędzy nami, umówmy się, że bardzo często wspólnicy i zarząd to są te same osoby, więc wypłacając sobie pieniądze, optymalizują koszty w spółce, nie generują dochodu, więc chcą to wynagrodzenie maksymalnie podwyższyć. I o ile nie ma w tym nic złego, to zdarzało mi się widzieć również, że spółka ma dochód na przykład 10 tysięcy, a wynagrodzenie zarządu wynosi 15. Więc w momencie, kiedy zostaje Wam 10 tysięcy na koncie spółki, a macie zarządowi zapłacić 15, bo to okazuje się, że to wynagrodzenie zarządu jest niewspółmiernie wysokie. Więc takie złote zasady. Trzeba się trzymać tutaj zdrowego rozsądku. Z jednej strony pilnujcie obrotów w spółce, z drugiej strony ryzyko związane z prowadzeniem biznesu. No i teraz pytanie, a co jak się zmieni u mnie sytuacja? A co jeżeli będę mieć słabszy miesiąc? Pamiętaj, że uchwała wspólników, która mówi o tym, jakie wynagrodzenie należy się zarządowi, jest zmienialna. Możecie ją zmieniać z miesiąca na miesiąc, możecie co miesiąc podpisywać nową, możecie podpisywać na rok kalendarzowy, na kadencję zarządu, czy na każdy dowolny okres. Co więcej, na tej uchwale również możecie wpisać stałe wynagrodzenia i wynagrodzenie zależne od wyniku firmy. Czyli na przykład stałe wynagrodzenie 1000, 2, 3000 złotych, natomiast jeżeli spółka wygeneruje odpowiedni dochód, no to wtedy zarząd otrzymuje procent od tej sprzedaży. Niestety nie powiem Wam, jaki to procent, dlatego że firmy usługowe generują bardzo wysokie marże, ale na przykład kiedy jesteście piekarnią, kiedy handlujecie elektroniką, to pracujecie na marżach poniżej 10%. Więc w tym momencie trzeba zastanowić się, czy to są procenty od obrotów, czy od zysku, czy od dochodu. A tutaj skieruję Was do Waszego zdrowego rozsądku i znajomości Waszej branży. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i życzę miłego popołudnia.